Cześć, hej, witam Was w kolejnym filmie. Tym razem pokażę Wam, jak zacisnąć prawidłowo kabel telefoniczny dwuparowy i w pełni przygotować go do pracy. Zapraszam na film. Ok, jak już powiedziałem na wstępie, dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo przygotować dwuparowy kabel telefoniczny do pracy. Na sam początek, co nam będzie potrzebne? Oczywiście czterożyłowy, czyli dwuparowy kabel telefoniczny, wtyki RJ-11 oraz zaciskarka. Ja dodatkowo użyję jeszcze noża i kombinerek, żeby usunąć te tutaj opaski zaciskowe. Ok, jak już wspomniałem, ja posiadam kabel telefoniczny czterożyłowy, dwuparowy. Na sam początek musimy zdjąć oczywiście tą wierzchnią izolację. Ja spróbuję zdjąć ją za pomocą zaciskarki, aczkolwiek nie będzie to rzeczą łatwą, gdyż jest to kabel nie w pełni okrągły i tutaj zaciskarka może mieć pewne problemy, aczkolwiek postaram się jakoś w miarę fajnie to zdjąć. Ok, jak widzicie, izolacja wierzchnia już zdjęta. Zobaczcie, tutaj bardzo ładnie widać cztery żyły, pomarańczowa, niebieska i dwie białe. Powinniście wiedzieć, że kabel telefoniczny korzysta z dwóch żył, polaryzacja nie jest istotna w tym przypadku, dlatego ja do połączenia użyję tych dwóch żył, a te dwie będą służyły jako żyły rezerwowe. Co w takim wypadku robimy? Ja sobie posegreguję. Jedna biała będzie z lewej strony, pomarańczowa będzie jako druga, jako trzecia niebieska i ostatnia, czwarta będzie to biała. W takiej kolejności przygotowujemy żyły. Ja tu mam teraz wtyk RJ-11 i w takiej kolejności musimy zobaczyć, czy będzie nam pasować, nie będzie nam pasować. Musimy dociąć te kabelki bardziej. Ok, już czy jeszcze nieco dotniemy, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
No jeszcze nieco możemy dociąć. Ok. I w takiej kolejności, jak już wspomniałem wcześniej, umieszczamy żyły we wtyku. Ja tu sobie jeszcze pomogę nieco ułożyć. O, ok. I wsuwamy. Kolejność, jak już wspomniałem, we wtyku telefonicznym jest nieistotna. Ok, i zobaczcie, i tak mamy przygotowany wtyk do zaciśnięcia. W następnym etapie użyjemy zaciskarki, żeby go przygotować do pracy. I ok, jak już wspomniałem, teraz użyjemy zaciskarki. Jeżeli prawidłowo wpięliśmy wtyk, on właściwie nawet przed zaciśnięciem nie powinien nam się już sam wysunąć. Wpinamy do właściwego gniazda w zaciskarce, w moim przypadku jest to, i pewnym ruchem zaciskamy zaciskarkę i wtedy nam się kabel zaciska i już teraz nie powinien opuścić tej wtyczki. I to, słuchajcie, jest wszystko. Z drugim wtykiem postępujemy analogicznie. Musicie jednakże pamiętać, że jeżeli taką kolejność sobie ustawicie przy tym wtyku, taka sama kolejność musi być przy drugim, inaczej będzie nam to niepoprawnie działało albo w ogóle nie działało. I ok, myślę, że wyjaśniłem Wam w sporym stopniu, jak taki kabel przygotować. I mówię Wam najważniejsze, przy drugim końcu jest taka sama kolejność jak przy pierwszym. I jeżeli przyjmiecie taką samą kolejność, wszystko powinno Wam jak najlepiej pracować. Ja już nie będę pokazywał z drugim wtykiem, gdyż jest to tak samo wykonane jak przy tym pierwszym wtyku. Ja się z Wami żegnam, łapkujcie, do następnego razu, hej!